Buongiorno! Wiem, ile radości przynoszą interakcje po włosku. To, że się odzywamy i z czasem coraz więcej umiemy powiedzieć. W tym odcinku poznasz 20 odpowiedzi reakcji, które przydadzą Ci się w przeróżnych sytuacjach i sprawią, że będziesz mieć więcej odwagi przy mówieniu. Przed Tobą 120 odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Uczysz się włoskiego właśnie po to, by mówić. I co zrobić, żeby ułatwić sobie to zadanie, żeby nie było tak, że Włoch się do nas odzywa, a my trochę zapominamy języka w buzi i nie wiemy, co powiedzieć. To te interakcje z Włochami ułatwi Ci znajomość takich gotowych zwrotów. Chodzi o to, żeby po prostu przełamać te pierwsze lody, odezwać się i po pierwszym wypowiedzianym z sukcesem zdaniu po prostu pójdzie nam łatwiej. Więc w dzisiejszym odcinku mam dla Ciebie listę 20 takich odpowiedzi, reakcji i chciałabym Cię dziś prosić, żebyś każde zdanie powtórzył, powtórzyła po mnie. Ja je powtórzę dwa razy, a później będzie czas, żeby to po prostu zrobić. Coś, co wypowiesz na głos, będzie Ci dużo łatwiej zapamiętać, to już nie będzie takie nowe. Myślę, że w zależności od tego, na jakim poziomie jesteś, część z tych zdań może być Ci znajoma, część może być przypomnieniem, coś może być nowego, więc naprawdę cudownie będzie, jeśli po każdym właśnie przykładzie powtórzysz to ze mną na głos. To naprawdę tak wypowiedziane słowa naprawdę mają moc i lepiej je zapamiętujemy. Tak, żeby w rzeczywistej sytuacji, czyli faktycznie jak będziesz we Włoszech, będziesz chcieć odpowiedzieć czy sprzedawcy, czy komuś, kto ci pomógł, to żeby to nie był ten pierwszy raz, kiedy się odzywasz z tym zdaniem, tylko właśnie to już będzie któryś raz, kiedy je wypowiadasz, więc będzie ci po prostu dużo łatwiej. Zanim te 20 reakcji, to chciałam Ci dać znać, że ruszyła promocja na mój wideokurs Włoski Start. To jest taki gotowy plan nauki, dzięki któremu opanujesz bądź powtórzysz podstawy i zaczniesz mówić po włosku. Masa praktycznych przykładów na wygodnej platformie, są fiszki, z którymi można powtarzać, uczyć się nie tylko słówek, ale właśnie całych zwrotów i zdań, tak żeby wykorzystać to w praktyce.
To już jest ostatnia promocja w tym roku, więc musiałam dać Ci tu znać w podcaście. Taka okazja w tym roku już się nie powtórzy. Dołącz do nas, do społeczności kursantów, którzy uczą się włoskiego z przyjemnością. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. A my lecimy z 20 gotowymi reakcjami. Tak jak Ci powiedziałam, każdą z nich powtórzę dwa razy, potem zostawię czas dla Ciebie, żeby był czas na powtórzenie. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Spis tych reakcji zdań znajdziesz w formie mini e-booka, który wraz z tym odcinkiem leci do Ciebie w prezencie. Po prostu, żeby mieć spisane te wyrażenia, więc rozwijając opis odcinka, znajdziesz tam link, gdzie pobierzesz tego mini e-booka, a w nim te 20 reakcji. No dobra, to lecimy. Jeśli ktoś wskazał Ci drogę, pomógł w jakiś sposób, to przyda nam się pierwsze nasze wyrażenie na dziś, czyli dziękuję za pomoc. Grazie per l'aiuto. Grazie per l'aiuto. Zostawiłam czas, żebyś powtórzył czy powtórzyła, tak będzie za każdym razem. Drugie wyrażenie przyda nam się w sklepie, gdy sprzedawca nakłada nam oliwek czy jakiegoś pesto do pojemniczka i pokazuje nam tę ilość i chcemy powiedzieć, że tyle wystarczy, to przyda nam się zdanie basta così. Basta così. Możesz dodać też grazie. Basta così. Grazie. Uwaga, musisz wiedzieć, że samo basta może być takim groźnym dość, jeśli nam się jakaś sytuacja nie podoba. Numer 3 przyda nam się w lodziarni, w barze, w restauracji i będzie to zdanie dla mnie to samo. Po włosku per me lo stesso. Per me lo stesso. Numer 4. Ktoś ci dziękuje, a ty chcesz powiedzieć nie ma za co. Po włosku non c'è di che. Non c'è di che. Numer 5 to po prostu nie wiem. Non lo so. Non lo so. Numer 6. Jeśli jakiś autobus nie przyjeżdża zgodnie z rozkładem jazdy i ktoś cię pyta, czy ten autobus na pewno przyjedzie, bo może jakiś turysta wziął cię za lokalsa i chcesz powiedzieć, któż to wie, no bo we Włoszech czasem nie wiadomo, jak się mają sprawy z takim punktualnym przyjeżdżaniem, to któż to wie, to po włosku chissà. Chissà.
A jeśli ci się zdarzy, że ktoś informuje cię, że jest kolejny strajk kolejowy i pociągi działają inaczej, to możesz ze zdziwieniem zapytać: naprawdę? Więc numer 7 to będzie naprawdę, davvero, davvero. No i jeśli to jest kolejny raz, kiedy taka sytuacja się powtarza, to numer 8 nam w tym pomoże i możesz powiedzieć: nie wierzę w to, nie wierzę. Non ci credo. Non ci credo. Numer 9 to będzie zdanie to zależy. Czasami nie wiemy dokładnie, co odpowiedzieć, zależy to od różnych sytuacji, więc też może się przydać. Po włosku dipende. Dipende. I numer 10, jeśli ktoś cię potrącił, coś zrobił, a ty chcesz powiedzieć po prostu nic się nie stało, to po włosku powiesz non fa niente. Non fa niente. Dziesiątka za nami. Te małe kroki, kolejne wyrażenia, kolejne zdania, które poznajesz, koniecznie powtarzaj je na głos, naprawdę mają ogromne znaczenie, bo właśnie stawiając te małe kroki, spełniasz swoje włoskie marzenia i możesz zacząć korzystać z języka. Pierwsza zamówiona kawa, pogawędka ze sprzedawcą, zakupy na targu to są naprawdę cudowne sposobności na to, by wchodzić w interakcję. Jeśli szukasz takiego sprawdzonego narzędzia, które poprowadzi cię tak krok po kroku, to myślę, że odnajdziesz się na kursie Włoski Start. Jeden z modułów to właśnie włoski niezbędnik wakacyjny, który przygotuje cię na tę sytuację. Nie przegap tej promocji, bo jest to już ostatnia promocja w tym roku. A my lecimy z kolejną dziesiątką praktycznych wyrażeń. Numer 11 przyda się, gdy ktoś powiedział coś za szybko, nie zrozumieliśmy. Możesz powtórzyć, proszę? Puoi ripetere, per favore? Puoi ripetere, per favore? Numer 12, gdy chcemy dopytać, co znaczy dane słowo. Cosa significa questa parola? Cosa significa questa parola? Warto wiedzieć, że Włosi zamiast significa mogą powiedzieć vuol dire, więc to samo zdanie może brzmieć cosa vuol dire questa parola?
Numer 13. Gdy coś cię zaskoczyło i chcesz powiedzieć nie spodziewałam się tego, nie spodziewałem się tego, to po włosku powiesz non me l'aspettavo, non me l'aspettavo. Numer 14. Poranna kawa to jest to, co budzi cię do życia lub cokolwiek innego, na przykład lody po południu, coś, co lubisz i chcesz powiedzieć tego mi było trzeba. Po włosku è proprio quello che ci voleva. È proprio quello che ci voleva. Numer 15. Ktoś z kimś rozmawiasz ze swoją nową poznaną włoską koleżanką czy kolegą, rozmawiasz przez telefon, ale coś przerywa ci tę rozmowę i chcesz powiedzieć oddzwonię później, dobrze? Po włosku ti richiamo dopo, va bene? Ti richiamo dopo, va bene? Numer 16. Coś cię nie interesuje i chcesz powiedzieć, prawdę mówiąc, nic mnie to nie obchodzi. A dire la verità, non me ne frega niente. A dire la verità, non me ne frega niente. Rozdzielimy sobie to jeszcze na pół, bo to dość długie, długie zdanie. Prawdę mówiąc, a dire la verità, powtórz, a dire la verità. I druga część, nic mnie to nie obchodzi, non me ne frega niente. Non me ne frega niente. 17. Czasem może nam się przydać zdanie, nic mi nie przychodzi do głowy. Non mi viene in mente niente. Non mi viene in mente niente. Numer 18. Gdy chcemy poprosić kogoś, żeby dał nam czas do zastanowienia się. Daj mi się zastanowić, daj mi pomyśleć. To po włosku fammi pensare. Fammi pensare. Jeśli nie mamy zielonego pojęcia, to numer 19 pomoże nam to zakomunikować. Non ho la più pallida idea. Non ho la più pallida idea. Po włosku jest to dosłownie blady, pallido to blady, więc nie mamy bladego pojęcia. Zobacz, że po polsku też możemy powiedzieć zamiast zielonego, bladego. Włosi wybrali blady. I numer 20. Myślę, że jeśli są już za tobą jakieś pierwsze próby, czy w ogóle mówisz już coś po włosku, to czasem się może zdarzyć taka sytuacja, że no już wiemy, jakie jest to słówko. No mamy je na końcu <laughs> języka, ale jednak nie przychodzi nam, jakby nie możemy go sobie od razu przypomnieć, no i chcemy powiedzieć, mam to na końcu języka. Po włosku ce l'ho sulla punta della lingua. Ce l'ho sulla punta della lingua.
Dobra, to było 20 bardzo przydatnych reakcji, odpowiedzi, czegoś, co pomoże Ci jeszcze bardziej naturalnie wchodzić w te interakcje po włosku. Pamiętaj, że ich spis znajdziesz w mini e-booku, który jest prezentem ode mnie dla Ciebie. To jest pierwszy odcinek po wakacyjnej przerwie, więc wracamy z praktyczną wiedzą i od razu z czymś, co Ci się faktycznie przyda. Chcę też Cię poprosić, żebyś spróbował czy spróbowała wyobrazić sobie tę sytuację. Jeśli będziesz słuchać tego odcinka jeszcze raz albo właśnie pobierzesz e-booka, żeby sobie przejrzeć te reakcje, to wyobraź sobie siebie, jak właśnie, nie wiem, jesteś w tym supermarkecie, nakładasz, prosisz o nałożenie tych cudownych oliwek i mówisz basta così, czyli zwizualizuj sobie tą sytuację i zareaguj na głos, czyli spróbuj powtórzyć te zdania na głos. To naprawdę działa. Jeśli włączamy do tego naszą wyobraźnię, emocje i siebie jakby stawiamy w centrum tych różnych sytuacji, to naprawdę lepiej zapamiętujemy. To sprawia, że właśnie możemy się utożsamić z daną sytuacją i po prostu w prawdziwej sytuacji będzie Ci dużo łatwiej się odezwać. Jeśli marzysz o nauce języka włoskiego albo właśnie o takim uporządkowaniu podstaw, chcesz poznać praktyczne zwroty i zdania, bo cały czas masz wrażenie, że pomimo tego, że może już trochę za tobą, to cały czas brakuje ci takich przydatnych zdań, czasem się w czymś gubisz w codziennych sytuacjach, to zapraszam Cię na mój wideokurs Włoski Start. Czekają tam na Ciebie krótkie, ale bardzo mięsiste lekcje wideo, dzięki czemu możesz efektywnie wykorzystać nawet 5, 10, 15 minut. Później jest cały system powtórek w formie fiszek ze słownictwem, ale też z całymi zwrotami, z całymi zdaniami. Możesz z tych fiszek korzystać na telefonie, uczyć się z nimi w trybie ucz się, czyli sprawdzać też swoją wiedzę. Oprócz fiszek są też zadania, są zeszyty ćwiczeń, tak bardziej klasycznie, ale są też gry językowe. I to naprawdę sprawia, że nawet w takie dni, kiedy chce nam się troszkę mniej, a są takie dni, to można coś zrobić, coś małego dla tego swojego włoskiego i właśnie włączyć taką grę językową, powtórzyć praktyczne zdania, czy poćwiczyć na przykład odmianę jakiegoś czasownika. Więc daję znać jeszcze raz, że trwa promocja. Drugiej takiej okazji w tym roku nie będzie, więc sprawdź na www.wloskistart.pl. Jeśli masz jakieś pytania, możesz do mnie też napisać na oltremare.pl. Pamiętaj, że po zakupie masz aż 14 dni na testowanie tego produktu i sprawdzenie po prostu, czy jest to coś dla Ciebie. Dołącz do kursantów, którzy pracują z włoskim startem i mają faktycznie efekty i cieszą się tymi podróżami do Włoch, w których wchodzą w interakcję. Ja dziękuję Ci za wspólną naukę. Bardzo się cieszę, że wróciliśmy z odcinkami po wakacjach. Spotykamy się już od 4 lat i nawet dla mnie taka przerwa wakacyjna sprawia, że już tęsknię za Wami, za moimi słuchaczami i z radością wracam do tworzenia dla Was materiałów. Więc teraz już będą regularne odcinki. Do usłyszenia. Alla prossima!